Dobra, moi drodzy, ja jadę do Walmartu odebrać zakupy. Mm, Później jadę jeszcze do Targetu. Mąż potrzebuje leki. Miał taką małą operację, którą musiał mieć poprawioną wczoraj, e, którą mia- musiał mieć dzisiaj poprawioną jeszcze raz, bo coś poszło nie tak. E, no, także e, no taką, taki zabieg, o. No. Także dobrze, że nawet mu to zrobili z dnia na dzień. Nie wiedziałam, że tak można, bo nie wiem, czy tam wszystko było zrobione dokładnie, bo no, za dużo mu się krew lała, tyle tylko powiem. Mm, Nie chcę też wszystkiego mówić, nie muszę. No, także te vlogi, vlogtobery, no słuchajcie, no o dupie Maryni, tak? O niczym, niektórzy mówią, o niczym, o niczym, no bo słuchajcie, to jest lifestyle, lifestyle. Ja Wam mówię, co robię od rana do wieczora. Dzisiaj